Witajcie w drugiej części naszej szydełkowej serwetki. W pierwszej części wykonaliśmy naszą serwetkę do rzędu 10 i tak ona właśnie się prezentuje po zakończeniu tego rzędu. Dziś rozpoczynamy natomiast od rzędu 11. Rząd 11 rozpoczynamy od wykonania 3 oczek łańcuszka. Następnie wykonuję słupek na kolejnym słupku, jedno oczko łańcuszka, 3 słupki pojedyncze na 3 słupkach z rzędu poprzedniego, 3 oczka łańcuszka. Następnie na 5 słupkach z poprzedniego rzędu wykonuję taki sam motyw, jak wykonywaliśmy w rzędzie 8, czyli wykonuję 3 słupki pojedyncze, 3 oczka łańcuszka i kolejne 3 słupki pojedyncze, z czego pierwszy słupek jest na tym samym słupku, co ostatni słupek z tej grupy 3 słupków. Czyli mamy słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, 3 oczka łańcuszka, słupek nad tym samym słupkiem, słupek nad słupkiem i słupek nad słupkiem. Następnie 3 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze nad słupkami z poprzedniego rzędu, jedno oczko łańcuszka i 2 słupki nad dwoma słupkami z poprzedniego rzędu. Jedno oczko łańcuszka i kolejny fragment taki sam jak poprzedni, czyli 3 słupki pojedyncze, 3 oczka łańcuszka i grupa 5 słupków z poprzedniego rzędu, gdzie przerabiamy 3 słupki pojedyncze, 3 oczka łańcuszka i kolejne 3 słupki pojedyncze. 3 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze nad słupkami z poprzedniego rzędu.
Jedno oczko łańcuszka i dwa słupki. I tak aż do zakończenia naszego rzędu. Zakończenie rzędu standardowe, czyli po wykonaniu ostatniego oczka łańcuszka łączymy oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem naszego początkowego łańcuszka. Rozpoczynamy rząd 12 od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie na kolejnym słupku wykonuję słupek. Na kolejnych trzech słupkach z poprzedniego rzędu wykonuję trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki na kolejnych trzech słupkach z poprzedniego rzędu, trzy oczka łańcuszka, słupek na łuku, trzy oczka łańcuszka, kolejne trzy słupki na trzech słupkach z poprzedniego rzędu, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki na trzech słupkach z poprzedniego rzędu, następnie bez żadnych oczek łańcuszka dwa słupki na kolejnych dwóch słupkach z poprzedniego rzędu i trzy słupki na trzech kolejnych słupkach z poprzedniego rzędu. I tak przeszliśmy już do fragmentu drugiego, więc wykonujemy tak samo jak na początku trzy oczka łańcuszka, trzy słupki pojedyncze na trzech słupkach z poprzedniego rzędu, trzy oczka łańcuszka, słupek na łuku, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki pojedyncze, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki pojedyncze. I powielamy to aż do zakończenia naszego rzędu. Po wykonaniu ostatniego słupka pojedynczego łączymy bez wykonywania jakichkolwiek oczek łańcuszka oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem naszego początkowego łańcuszka.
Tak prezentuje się nasza serwetka po zakończeniu rzędu 12. Rozpoczynamy teraz rząd 13 od wykonania dwóch oczek łańcuszka. Następnie na dwóch kolejnych słupkach wykonujemy dwa słupki pojedyncze, ale nie przerabiamy ich do końca. Gdy mamy trzy słupki na szydełku, to wtedy łączymy je oczkiem ścisłym. Znaczy łączymy je górą. Następnie nad kolejnymi dwoma słupkami z poprzedniego rzędu wykonujemy po jednym słupku pojedynczym trzy oczka łańcuszka, trzy słupki pojedyncze nad słupkami z poprzedniego rzędu, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy do naszego jednego słupka pojedynczego, który był wykonywany na łuku i wykonujemy na nim słupek pojedynczy, dwa oczka łańcuszka. Słupek pojedynczy na tym samym słupku cały czas, dwa oczka łańcuszka, słupek pojedynczy, dwa oczka łańcuszka i ostatni słupek pojedynczy. Czyli mamy cztery słupki pojedyncze wykonywane na jednym słupku z poprzedniego rzędu, rozdzielone dwoma oczkami łańcuszka. Następnie trzy oczka łańcuszka, trzy słupki pojedyncze, trzy oczka łańcuszka, dwa słupki pojedyncze nad słupkami z poprzedniego rzędu. Następnie wykonujemy słupki pojedyncze, ale nie przerabiamy ich do końca, ponieważ cztery słupki pojedyncze będziemy łączyć górą. Na ostatnich dwóch słupkach dwa słupki pojedyncze i przechodzimy na nasz kolejny fragment, więc trzy oczka łańcuszka, trzy słupki pojedyncze, trzy oczka łańcuszka, słupek pojedynczy na słupków z poprzedniego rzędu, dwa oczka łańcuszka, kolejny słupek pojedynczy w tym samym słupku, dwa oczka łańcuszka, słupek pojedynczy w tym samym słupku, Dwa oczka łańcuszka i ostatni, czyli czwarty słupek pojedynczy w tym samym słupku. 3 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze na słupkach z poprzedniego rzędu. 3 oczka łańcuszka, dwa słupki pojedyncze na dwóch słupkach z poprzedniego rzędu. Następnie 4 słupki pojedyncze łączone górą i dwa słupki pojedyncze. I tak wykonujemy aż do zakończenia naszego rzędu. Na zakończenie rzędu wykonuję 3 oczka łańcuszka. Następnie w dwóch pierwszych słupkach wykonuję słupki pojedyncze. W trzecim słupku również wykonuję słupek pojedynczy i staram się połączyć go jak najbardziej tutaj z tymi wierzchołkiem naszej grupy trzech słupków z początku rzędu. Przechodzimy teraz do rzędu 14, gdzie zaczynamy od wykonania dwóch oczek łańcuszka. Następnie dwa słupki pojedyncze łączone górą na dwóch kolejnych słupkach, 3 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze na trzech słupkach z rzędu poprzedniego, 3 oczka łańcuszka. Następnie przechodzimy do tej naszej grupy czterech słupków rozdzielonych dwoma oczkami łańcuszka i wykonujemy na pierwszym słupku słupek, następnie na łuku wykonujemy 4 słupki pojedyncze i na słupku kolejnym wykonujemy słupek. 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy do kolejnego słupku, czyli cały łuk pomijamy jeden. Do kolejnego słupka i tutaj wykonujemy słupek nad słupkiem. 4 słupki na łuku i słupek nad ostatnim słupkiem w tej grupie. Następnie 3 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze nad słupkami z poprzedniego rzędu, 3 oczka łańcuszka i przechodzimy do naszej grupy słupków, gdzie wykonujemy wszystkie słupki tak naprawdę łączone górą, będzie ich 5, czyli dwa pierwsze słupki mamy na naszych dwóch pierwszych słupkach z poprzedniego rzędu. Trzeci słupek jest na wierzchołku czterech słupków z poprzedniego rzędu. One były łączone górą. I później dwa kolejne słupki na dwóch kolejnych słupkach z poprzedniego rzędu. I łączymy to wszystko razem górą. 3 oczka łańcuszka i przechodzimy do kolejnego fragmentu serwetki, czyli 3 słupki pojedyncze, 3 oczka łańcuszka, słupek na pierwszym słupku, 4 słupki pojedyncze na łuku, słupek na słupku, 3 oczka łańcuszka, słupek na kolejnym słupku, 4 słupki pojedyncze na łuku, słupek na kolejnym słupku, 3 słupki 3 oczka łańcuszka i wtedy dopiero 3 słupki pojedyncze. I po wykonaniu kolejnych 3 oczek łańcuszka dochodzimy do naszych słupków łączonych górą, których jest 5. I zakończenie rzędu 14, czyli wykonuję 3 ostatnie oczka łańcuszka. I teraz musimy wykonać słupki łączone górą, więc robię na pierwszym słupku narzut na szydełko, przeciągam, nie przerabiam do końca, na drugim słupku również słupek nie przerabiany do końca.
Później wkłuwam się w nasz wierzchołek tej grupy słupków, robię narzut, przeciągam przez to i później przeciągam przez pozostałe słupki. Dzięki temu mam tutaj również 5 słupków łączonych górą. Przechodzimy do wykonywania rzędu 15, który rozpoczynamy od wykonania oczek ścisłych. Musimy przejść na naszą pierwszą grupę trzech słupków pojedynczych, więc wykonuję 3 oczka ścisłe na oczkach łańcuszka. Następnie jeszcze oczko ścisłe na pierwszym słupku z grupy tych trzech słupków z poprzedniego rzędu. 3 oczka łańcuszka, następnie na dwóch kolejnych słupkach dwa kolejne słupki pojedyncze. Następnie 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy do grupy pierwszej naszych 6 słupków. I tutaj będziemy wykonywać słupek nad słupkiem, ale będziemy je rozdzielać oczkami łańcuszka. Czyli słupek nad pierwszym słupkiem, oczko łańcuszka. Słupek nad drugim słupkiem, oczko łańcuszka. Słupek nad trzecim słupkiem, oczko łańcuszka. Słupek nad czwartym słupkiem, oczko łańcuszka. Słupek nad piątym słupkiem, oczko łańcuszka i słupek nad szóstym słupkiem, oczko łańcuszka. Następnie dwa oczka łańcuszka, czyli oczywiście <laughs> łącznie musimy mieć dwa, więc jeżeli po tym ostatnim słupku już zrobiliście automatycznie tak jak ja jedno oczko łańcuszka, to dorabiamy jeszcze tylko jedno. Następnie wykonuję słupek pojedynczy na łuku, dwa oczka łańcuszka i przechodzę do drugiej grupy naszych słupków. I mamy pierwszy słupek, oczko łańcuszka. Kolejny słupek, oczko łańcuszka. 6 słupków mam wykonanych. Teraz kolejno przechodzę trzema oczkami łańcuszka do naszych trzech słupków pojedynczych.
Następnie wykonuję 3 oczka łańcuszka i pomijam ten nasz wierzchołek, nasze łuki przy tym i przechodzę od razu do kolejnych 3 oczek łańcuszka z drugiego fragmentu serwetki. I rozpoczynam tym kolejny fragment, więc po wykonaniu 3 słupków wykonuję 3 oczka łańcuszka. Przechodzę na nasze 6 słupków, gdzie wykonuję 6 słupków pojedynczych. Każdy rozdzielam jednym oczkiem łańcuszka. Następnie 2 oczka łańcuszka, słupek pojedynczy na łuku, 2 oczka łańcuszka, kolejna grupa 6 słupków pojedynczych, gdzie wykonuję słupek na słupku i rozdzielam je jednym oczkiem łańcuszka. I tak wykonujemy naszą serwetkę aż do końca rzędu. Na dziś to będzie tyle. W kolejnej części rozpoczniemy serwetkę od rzędu 16 i wykonamy ją do końca, czyli to będzie do rzędu 21, bo to jest ostatni rząd naszej serwetki. Dzięki dziś za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie znać.